A siema! Jesteśmy dzisiaj w samochodzie.
Włączyłeś to?
No.
No, jesteśmy. Kurwa.
Masz pączek? Nie.
<laughs>
To jest zapowiedź nowego filmiku! A powiedz dalej.
5 sposobów, co robi drogówka.
No właśnie.
No to co, zaczynajmy. Ja, jedźcie przede wszystkim popcorn.
Ej!
Co? Stój! Co mamy w tej buteleczce?
Panie! Idź pan.
Dzień dobry panu, proszę dowody.
No ale ja nie umiem pływać!
Dzień dobry, policja Bielsko-Biała, poproszę dowody osobiste. A, dziękuję pani Magdaleno.
O-o. Dzień dobry. Poproszę podmuchać w alkomat.
Bankomat?